Dziś bierzemy na warsztat temat, który wzbudza więcej emocji niż jakakolwiek mama drama na Instagramie. Poród naturalny czy cesarka? Która opcja jest lepsza? Która opcja jest łatwiejsza? Co jest bezpieczniejsze? I uwaga, już na starcie chcę Ci od razu powiedzieć, ja nie jestem tu po to, żeby Ci powiedzieć, co masz wybrać. Jestem tu po to, żeby Ci pokazać różne opcje, żeby Ci pokazać wady, zalety, korzyści, zagrożenia, po to, żebyś sama mogła podejmować swoje decyzje. Gotowa? To lecimy! Na początku rozwalimy dwa mity. I pierwszy z nich jest taki, że cesarka to ta łatwiejsza droga, to droga na skróty. Stop! To nie jest prawda. Cesarskie cięcie to operacja. Tak, może ratować życie. Tak, czasami się zdarza, ale nigdy nie jest łatwiejszym wyjściem. Po cesarce goisz się dłużej. Trudniej ci się podnosi dziecko. Boli. To nie jest jak wyjście na plażę. To naprawdę jest poważny zabieg. Ale cesarka też ratuje życie, więc nie patrzymy na metkę naturalny zawsze lepszy. Patrzymy na to, jaka jest twoja indywidualna sytuacja. No i drugi mit. Jak cesarka, to zawsze cesarka. No bzdura! Istnieje coś takiego jak VBAC, czyli Vaginal Birth After Cesarean, po polsku po prostu poród naturalny po cesarskim cięciu i to jest już norma. I naprawdę w wielu szpitalach, w większości szpitali w Polsce można urodzić naturalnie, jeśli raz miałaś cesarskie cięcie. I teraz, co Cię czeka w przypadku porodu naturalnego i cesarskiego cięcia? W przypadku porodu drogami natury czekają Cię skurcze. Tak, zwykle są one bolesne, ale są sposoby na ich ogarnięcie. Czeka Cię też aktywność, ruch, oddech, zmiana pozycji. Czeka Cię też naturalny koktajl hormonów, oksytocyna, adrenalina, endorfiny i szybszy powrót do formy po porodzie. Oczywiście zazwyczaj. Czeka Cię też bezpośredni kontakt do skóry po porodzie. A co przy cesarskim cięciu? Zdecydowanie krótszy czas całości. Cesarka to jest między 30 a 60 minut, w zależności od operanta. Brak bólu porodowego, ale boli po. Dlaczego nie boli? No bo jest to znieczulenie albo podpajęczynówkowe, albo jesteś w pełnym znieczuleniu, ze względu na to, że to jest operacja.
Jeśli jest to planowe cesarskie cięcie, no to masz możliwość przynajmniej jakiegoś manewru w zaplanowaniu tego dnia. Jeśli jest to cesarskie cięcie w trakcie porodu, no to bywa, że jest to po prostu operacja ratująca życie. Ale tutaj jest dłuższa rekonwalescencja, tu jest ból przy wstawaniu, przy chodzeniu, przy podnoszeniu dziecka. Tu też jest większe ryzyko przy kolejnych cesarskich cięciach, szczególnie po drugim cesarskim cięciu. No i niestety potencjalnie brak natychmiastowego kontaktu skóra do skóry, bo nadal bardzo mało porodówek w Polsce daje kobiecie możliwość tego kontaktu na sali operacyjnej. No i też niewiele porodówek w Polsce oferuje możliwość, żeby osoba towarzysząca była razem z tobą na sali operacyjnej, a w porodzie drogami natury, naturalnym ta osoba towarzysząca może być. No i teraz co warto wiedzieć, zanim się zdecydujesz? Nie zawsze możesz się zdecydować, bo być może chciałabyś rodzić drogami natury, ale jednak z jakiegoś powodu to cesarskie cięcie będzie konieczne. Jeśli wiesz, że będziesz rodzić drogami natury, to się przygotuj, zrób plan porodu, zapoznaj się z pozycjami, dowiedz się, jak oddychać, zastanów się nad swoją osobą towarzyszącą, no i dobrze wybierz szpital. Jeśli wiesz, że będzie cesarka, zaplanuj łagodne cesarskie cięcie, zaplanuj zasiedlanie dziecka bakteriami matki, zaplanuj kangurowanie, zaplanuj pierwsze przystawienie do piersi. W obu przypadkach poznaj swoje prawa, rozmawiaj z zespołem medycznym i zaplanuj wsparcie. Jako dula widziałam porody, które były wzmacniające dla kobiety, niezależnie od tego, czy kończyły się drogami natury, czy przez cesarskie cięcie. Bo tak naprawdę nie chodzi o to, jak urodzisz. Chodzi o to, jak czujesz się z tym, jak urodziłaś. Czy byłaś informowana, czy miałaś wsparcie, czy miałaś możliwość w podejmowaniu decyzji o tym, jak chcesz urodzić. Pamiętaj, twój poród to twoja historia i masz prawo być w jej centrum, niezależnie od tego, jak ona się potoczy. No i teraz kilka takich protipów na koniec. Przygotuj plan porodu. Tak, nawet jeśli planujesz cesarskie cięcie, albo jeśli masz wskazania do cesarskiego cięcia. Zaplanuj też swoje wsparcie. Partner, mama, przyjaciółka, dula. Rozmawiaj ze swoim lekarzem o obawach. Konsultuj z nim lub z położną. Zadawaj pytania. No i daj sobie czas na regenerację, niezależnie od tego, w jaki sposób urodzisz. I pamiętaj, poród to nie konkurs na najlepiej urodzone dziecko. Nie ma za to medali.
Nie ma lepszej ani gorszej drogi. Jest tylko Twoja droga, bo to jest Twoje ciało, Twój poród i Twoje dziecko. Masz prawo do wiedzy, do troski i do dbania o siebie. Masz prawo do porodu, który będzie źródłem Twojej mocy, a nie źródłem lęku dla Ciebie. I chcę, żebyś wiedziała jedno. Jesteś stworzona do rodzenia, niezależnie od tego, w jaki sposób się to wydarzy. A jeśli jesteś w ciąży i planujesz poród drogami natury, to z pewnością spodoba Ci się mój ostatni filmik, w którym opowiadam o skurczach i o ich powiązaniu z bólem porodowym i o tym, jak rozpoznać te właściwe. Dziękuję Ci za to, że byłaś tu ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku.